Polska to tylko to możecie na streamkach pokazać i jak macie ryje zachlane i obite ten frajer co siedzi za kamerą byś pokazał ryja nie tylko takie wraki człowieka. Jesteś taki upośledzony jak on nie pozdrawiam.
Dziękuję.
Dwa wiadra zajebałem, albo... A dzisiaj to już chyba z 20. Nie no, żartuję. Z 10. Stasiu! Jak myślicie, Stasiu może być przetrzymywany? I coś kurwa mogą mu smącić w głowie? Bo jakoś kurwa ja do Stasia dzwonię. Ostatni mój telefon do Stasia to był w sobotę, po tym jak uciekł, odebrał i powiedział, że na pewno wróci. No i od tamtej pory już nie odbiera. I tylko te filmy wstawiają. To są kurwy bydlaki. Bydlaki jebane. To są bydlaki, naprawdę. To są ćpuny ostre.